Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, dzisiaj ze mną jest Yoshella, REN
Hejka!
Szczęść Boże.
i Saymon.
<laughs>
Jak zwykle na końcu, dzień dobry.
I moi drodzy, dzisiaj oczywiście sumo.
Ale nigdy nie ostatni.
Sumo, jeden na jednego, każdy na każdego. Yoshella poszła spać, dobra.
A wy jedziecie mnie dojechać, tak? Nara.
Aha.
O nie!
Easy win.
I coś ty zrobił!
Dobra, dobra, szybko poszło. <laughs>
Bo ja nawet, ja chciałam tylko odpalić sobie nagrywanie, ale wiecie, no.
Różowy to jest moc. Różowy to jest moc, naprawdę.
Takie, no, ten tego.
Ta, różowy to jest moc. Wjechałeś Pawła, który chciał wjechać we mnie, no i tyle.
Okej.
I może sam się porobił.
Taki był plan. Taki był plan.
Dobra, runda druga. Ej, to kto w końcu wygrał teraz?
Ten.
Ja
Wygrałem ja.
No super.
A, dobra, dobra.
A dobra, myślałem, że to się będzie ładowało tak jak ostatnio.
Nie, spokojnie. Tylko teraz trzeba troszkę uważać, bo kurczę, REN tu widzi wszystko z tyłu. Był, pocisnął wszystkich i tyle.
Ja na Yoshi, ty na mnie, a REN na ciebie.
No.
No i bez sensu.
No.
To sensem, naprawdę z sensem.
Dokładnie. Dobra, zróbmy to inaczej. Pojedźmy w drugą stronę.
Dokładnie, już od razu. Nie, co?
Papa, Saymon!
sam się, że tak powiem.
Nie!
Ale cię reportuję, Paveł.
Dobra, udało się. <laughs> Yoshelka.
Dobra.
<laughs> Cóż, cóż.
A REN wyczekał i teraz znowu wygra, tak?
Czus!
No jak tu, jak bezpiecznie jeździ, patrzcie. Żegnamy pana, żegnamy, do widzenia.
Okej, może już.
No. <laughs> Przepraszam, przepraszam, ja z dzieckiem.
<laughs>
<laughs> Proszę mi zrobić miejsce.
Bo jesteś dzieckiem, to prędzej tak.
No, gdzie uciekasz? Halo, co to ma być? To nie jest wyścig na okrążenia, gościu.
Dookoła.
<clears throat> To musisz się poddać pomarańczowy kolorze kupy.
No. Że ja się nie poddaję, tylko... Dobra, chodź tu. No, ziom, no.
<laughs>
No, mam się zatrzymać, żebyś wycelował dobrze?
<laughs> No chodź. No chodź. No chodź.
Czemu ty masz różowe rękawiczki nawet?
Bo to jest cały strój różowy.
Dawaj go tu, no chodź. Proszę.
No, a wyjechał za mapę S.
Sam sobie.
Przestraszył się.
<laughs>
Spietrał się, scykał się. Widzieliście?
No, przecież byś się robił za dużo.
Normalnie.
To koniec?
No.
Nie, kolejna runda.
To już wszystkie rundy?
Tak, to już wszystkie, tak, to już koniec odcinka, także...
Nie, jest 7.
<laughs>
Nie, trzeba wygrać 7 rund. Jeżeli ktoś wygra 7 rund, to jest wygrana.
O, fokus pomarańczowy.
Dopiero.
Dobrze.
Zabawa trwa, ale porze 7 to git. A chociaż mogłyby być 4 wygrane, ale ok.
No nie, na razie jest 1-1, no spokojnie. Jakby się okazało, że gramy już...
No spoko, zaraz będzie 3, 3, 3, 3.
<laughs> Jak gramy już półtorej godziny, to spoko, to wtedy zakończymy.
<laughs>
Tak.
Okej.
I wytniemy najlepsze akcje. Dobrze.
Ja tam zawsze wycinam, więc porządku.
Dobrze. 3, 2, 1, go! Poszli! Saymon, chodź tutaj!
Pierwszy okej ci tu dałem.
O, czekajcie, gdzie oni tam? Gdzie wy ciśniecie, no? Jeszcze...
Dziękuję.
Jest REN, jest REN, tak? Wypadł, wypadł, wypadł! Wypadł, wypchaj się!
Nie lubię cię.
Yoshi.
Tak?
No zostaw mnie!
Się bałem, że po prostu sam wypadnę. Dobrze, wypchnij!
<laughs> Mówiłem, zostaw mnie.
Zostawiłem.
Okej, Yoshelka.
No kurde, nie, to nie, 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 nie!
Pomogę ci, Yoshelka! O, kurczę.
3 rundy z rzędu parówy się znęcają.
Sama jesteś paruwa!
Parówy jesteście i tyle wam mogę powiedzieć.
To czekaj, zróbmy to po tak trzeba, czyli po prostu na byka, nie? Chodź.
To sobie pokonaj tego Pawełczaka.
Paweł, bo już raz wygrałeś, więc...
Dawaj, na byka, pyk. <laughs>
No na byka. Chciałeś zrobić to, co ja, przyznaj się.
Nie, w żadnym wypadku. Chodź tu, chodź tu.
Kurde, bo masz lepszą pozycję ogólnie.
Gdzie jedziesz? To jest pozycja zwycięzcy.
Nie, nie!
O nie.
Jest! John Cena!
Zahaczył.
Mięczaku.
Dobrze.
Zahaczył. Podwoziem.
Pięknie. Okej, tak to się właśnie robi.
Trzeba się położyć na boku i ludzie sami wypadają.
Też tak myślę.
No jak ktoś leży na boku albo na plecach, to najlepiej go zrzucić, najłatwiej.
<laughs> Ren coś o tym wie.
No. Tak.
Mam plan.
<laughs>
Inaczej
Mam plan i wykonam go
Widziałem tą akcję.
<laughs>
sam. <laughs>
za chwilę poczujecie się zbyt pewnie i no i tak będzie.
Dobra, czyli czekajcie, teraz... Dobra. Yoshelka, chodź. Wieś <laughs> mi na maskę, chodź tu.
Nie, ja nie chcę. Nie, ja dziękuję. Bo jeszcze sama wypadnę.
Hop.
Zostaw
No.
Się, bo trzeba tego Pawła się pozbyć jednak.
mnie.
Chyba jak ci zaraz ci pozbędę, to
Proszę.
Dobre.
zobaczysz.
Tutaj jest jeden do wyrzucenia.
Nie! No co za łeb normalnie jeden z
Żegnamy.
Ła.
drugim. Sfokusowaliście na mnie, widzieliście po prostu oszukiści normalnie.
Mam nadzieję, że bawiłeś się miło.
A, sama sobie wypadłam.
Ja prawie też.
Okej. Dobra.
Dobra, Ren. Musisz wypaść za mapę, bo ty masz jedną wygraną, a ja nie.
Dobra, przekonałeś mnie.
Wiesz, o co chodzi, nie? Jeśli zostaniemy razem, to ci oddam.
Dobra, weź go tam. Ale nie jedźcie w kółko! W drugą stronę ktoś pojedzie, gonicie się, co to ma być?
Ła.
O co chodzi, Yoshella?
No pojechałem w drugą stronę.
No bolało mnie to.
Okej.
<laughs>
<laughs>
Bo jak auto obrywa, to mnie to boli.
Dobra, dobra.
Przegrasz z różową mocą.
Dzieje się, moi drodzy, dzieje się właśnie w tym momencie, na dachu.
<laughs>
Dwa samochody, różowy i zielony. Który strąci się na ziemię?
Kurde, słupek.
Który będzie na ziemi?
Każdy słupek trafia w słupek. <laughs>
Lewy też tak mówi, kurde, słupek. Na bank.
Okej.
O ty! Na IQ chcesz mnie porobić, ja się nie dam.
Nie wiem. Dziwnie się tu bawią.
O Ren, no weź zeskocz już.
Co to ma być?
Widzicie te beczki tam po lewo?
Co to za bezpieczna gra?
O nie, on chce mnie popchnąć, o nie.
Te takie kolorowe?
Dopnij go tam, dopchnij go!
No, dawaj,
Masakra.
Takie kolorowe beczki polecam.
dawaj.
One dodają szybkości waszemu autku.
Są bardzo smaczne.
Masakra.
Są bardzo smaczne. Polecam.
No zostaw mnie.
Wypchaj go, wypchaj go!
Nie!
<laughs>
Saymon, wsteczny, szybko!
Tak!
Żebyś wiedział, że nie.
Oczywiście, wsteczny, no.
No tak, no wtedy by...
O, Renik na wstecznym. <laughs>
A ten tyłem mnie goni, co za psychol.
Życie na krawędzi.
O nie!
Dobrze, pięknie!
Tak!
<laughs>
Ale go porobił.
Nie! A super.
O nie!
Dobra, okej.
Ta fizyka.
Tak jest.
Dociskał shift.
No. Kurde, długo cię musiałem przekonać, żebyś wypadł.
Dobrze, jedzie. Okej, czyli mamy 2, 1, 1.
Ale przekonałeś ostatecznie.
1.
I zero na końcu.
A, 0, tak.
No oczywiście, że zero.
Yoshella, Yoshella, jesteś naszym zerem.
O ty!
<laughs>
Ty parówo jedna.
Dobra, słuchajcie, żeby było dobrze, fokus na Yoshi.
O chyba nie, fokus Paweł.
Słuchajcie, wszystkim funduję batoniki, jakby co.
O, przekonałeś.
Okej, no to poproszę batonik na Pawła.
Normalnie przekonałeś.
Nie, nie, tobie nie, bo ty będziesz strącana, wiesz.
Ja poproszę batoniki. Ja chcę batoniki.
Dobra, uwaga, 3, 2, 1, akcja! Akcja! Puch! Puch! Pięknie! Coś!
O.
Patrzcie, Ren, Simon leży!
Super Yoshi jesteś.
Co się stało?
Ej, zostawiliście mnie z tym youtuberem?
<laughs>
Halo?
Panie
Paweł jest
Halo?
youtuber, pan wyjedzie.
obok, a tam wjeżdża na śmierć.
Nie pchaj mnie! Papa!
Paren. <laughs>
Mamy to.
Nie rozumiem.
Dobra, batoników nie dostaniecie, bo nie
Ren, oni są chyba w zmowie, wiesz?
Ale ja chcę. Ja potrzebuję
zasłużyliście. Nie
Gwizdam na twój
batoniku.
zasłużyłaś!
batonik.
Mi cukru brakuje.
No.
Cukru nie mam.
Dobra.
Proszę dać mi batonika.
On pewnie ma batoniki z trawy.
Batoniki z trawy? No dobrze, niech będą.
Ciny.
<laughs> Z czego?
Tak jest. Trzciny.
Nie umiem.
Tak.
A z wodnego patyka.
<laughs>
Trzciny. Dobra, zróbmy jeszcze raz to samo jak wcześniej.
Dobrze.
Jak w rundzie piątej.
Dobrze.
Powtóreczka, czyli Simon się wywala, Yoshella go wyrzuca i sama wypada?
Ale teraz ty jesteś... Ale teraz ty jesteś jak Simon.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
<laughs> Przepraszam.
No zostaw mnie, parówo jedna.
Nie chcę!
Dawaj Yoshi, pchaj go! A.
A nie!
Nie.
Okej, kto tam? Przestańcie się ryć! Co się ryjesz?
Dobra, ja se stąd jadę.
Wypadł! Przesuń się!
Różowa moc. Jest do tyłu.
O, sorry.
Ach. Czekajcie, czekajcie. Klapa, ja klapa!
Coś ci odpadło.
Coś ci odpadło.
Nie ten guzik! Masakra!
Dobrze, Yoshi. Idź go.
Bez jaj!
Dobrze! Dobrze!
Ja zamiast wcisnąć S, to ja wciskałem W. Pomyliło mi się. Bo chciałem sobie tę miniaturkę nagrać i ja...
Ja nie chcę! Ja nie chcę! Ja nie chcę!
Machnęło mi się.
Chcesz, chcesz. Dawaj, Ren.
Nie chcę.
W razie czego jak będziecie stali... Okej.
Jaka wystawa.
Teraz musisz wyskoczyć.
Nie. A, coś tu zostało po Pawle.
No...
Chyba coś już wyleciało.
Moja klapa została. Okej.
Teraz zaś będą jeździć dookoła. Chyba że Ren sam sobie wyleci.
Okej.
Ups.
Ren sam znowu prawie wyleciał. Okej, dobra.
Jak to mówią, Ren lubi skoczyć na bok, nie?
Co?
<laughs>
Szczególnie. Tak, przecież taki jestem.
Skok na bok, no. Ogólnie mogą wam się zapalić silnik, jak będziecie tak stać w miejscu i szarżować na siebie.
O, kombinator, ej, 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 zapomnij.
Pamiętajcie o tym.
<laughs> Podaj się.
Up. Nie odjeżdżaj, jak chcę cię zepchnąć.
O, pieniążek tam leży.
No nie, no kurde, szansa była.
Dobra.
Była, ale się zmyła.
Szansa.
Szansa na szampan.
Sukces!
<laughs>
Szansa, szansa na sukces.
Boże, co ty robisz tym różowym, Ren?
Ła, tam będę...
Co zrobił?
<laughs> Daj sam!
To samo co wcześniej, nie? Patrzy do tyłu, nie patrzy gdzie jedzie. No.
Aha, bo to na otwarte oczy trzeba. Myślałem, że na wyczucie jedziemy.
A, to mam włączyć monitor, czy nie?
No, poproszę.
Ciągam opa.
Dobra, słuchajcie, dobra, koniec żartów, włączamy monitory teraz, będziemy grali na real.
Dobra, to ja podłączam klawiaturę.
Ja grałem na słuch.
<laughs>
Podłączam klawiaturę.
I myszką jeździłem.
No ja w ogóle włączę komputer i przyjdę na TS.
<laughs> Dobra, to wychodzimy z Discorda.
No, no, dokładnie.
Dobrze, dobrze.
Dobra, jak to mówiłam, do 10 razy sztukę.
Dlatego jest runda siódma.
Okej. Dlatego jest runda siódma.
<laughs>
Okej. To kto chce spaść teraz?
Ty.
Ja?
Tak.
Ty, no.
Bo i tak prowadzisz.
Ja?
Nie!
Każdy prowadzi Saymon?
Nie!
Ten, co ty?
Chyba sobie sam spadł.
Starsza pani przechodziła przez pasy i chciałem ją przepuścić.
Patrz, yoshelka jedzie. Chodź, yoshelka jedzie, patrz.
A ja Szelkę lubię, no.
Patrz, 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 patrz. Patrz, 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 patrz.
A, beczki przypaliło.
Tyk, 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 tyk. Nie dotykaj!
Ten co bierze na dwa baty.
No ty parówko!
Dobra. No bo przeszkadzałaś mi teraz.
Ja, aha, teraz ci przeszkadzałam, no
<laughs>
Dawaj, Ren, teraz masz łatwiejszego przeciwnika.
tak. Dokładnie.
O.
Widzisz? Patrz teraz, patrz teraz, patrz teraz. Gniotę!
Lubisz stukać.
Miota nim.
Miazga! Miazga! Ej, poczekaj na mnie. Chcę się zgnieść, chodź tu. <laughs> Co się stało? Czekaj.
Nie no, nie tak. No, nice.
Co robisz? Przestań.
To co ty, ale lepiej.
Ej, weź skocz na dół tam, mają coś fajnego. Promocja jest. Koszulki
Promocja? No
Specjalnie dla
darmowe.
to...
youtuberów. Trzeba być youtuberem, ja nie jestem, tam ty jesteś, gadasz.
Patrz, patrz, czekaj, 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 czekaj.
No nie.
Bo ci się samochód zapali, jak to będziesz długo stał.
Ren, bo on cię chce zabrać na dach.
O, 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 prawie, prawie, już. Ja, dobra, Ren, jedź pierwszy i patrz za mną. <laughs> To zawsze działa. Ej, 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 ej!
Tak, jedziesz z nim! Kurde.
Impreza.
Czemu jesteście w sobie?
No właśnie nie wiem.
No, trochę dziwne to było.
Wszedł we mnie.
A co?
Nie uciekaj.
Ren, tylko znowu nie wyjeźdź za mapę, tak jak ja teraz w sobie na starcie.
Czekaj, czekaj, o.
Wyciąg spację, nie.
<laughs>
No poczekaj! O, dobra, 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 dobra.
<laughs>
Nie! Piwo!
O, tak blisko było.
Kurde.
Tak blisko.
Dam ci szansę.
Tak blisko nie był was nikt.
Ja ci zaraz dam szansę.
<laughs>
Twoje 5 minut.
Chodź tu, weź tu.
Masakra po prostu. Dawaj się. Chłopie, już po tobie.
No chyba nie.
Okej.
<laughs> Prawie sam spadłeś.
Ja tu taką taktykę mam.
Tak, tak, jesteś...
<laughs> Jazda na krawędzi.
Tak, tak, dokładnie.
Patrz na to.
No właśnie patrzę.
Widzisz? Patrz i płacz. Ej, bo 44 sekundy zostały już.
No trudno.
Poddaj się.
Skocz. Weź skocz do tego, do Lidla.
<laughs> Chyba do basenu.
<laughs> Jak skończy się czas, to będzie się mapa zmniejszać.
Nie.
O, tak! Pięknie.
Dokładnie tak by się zmniejszała.
Okej.
To ja chcę zobaczyć, jak się zmniejsza mapa.
Dobrze. Ej, mam 4 rundy Yoshella ma 4 rundy wygrane, musimy ją cisnąć.
Dlatego, że mam 0 rund wygranych, dlatego mam 4.
Okej.
<laughs>
Logika.
Tak jest! Dobra. Kolejna runda, moi drodzy.
Dobra, Saymon, nie zjeżdżaj sam.
<laughs>
Sam do siebie.
Jak już niech się ktoś zepchnie. Dobra.
Dobra, dobra, to fokus na Saymona, bo chciał zostać zepchnięty, właśnie słyszeliście.
Tak.
Więc fokusik, moi drodzy, fokusik.
No dobra.
No dobra.
Ciekawe, jak tam widzowie obstawiają, kto wygra.
Oczywiście, że nie ty.
Oczywiście, że na ciebie stawiają. Bo na kogo?
Halo, no yoshelka!
No hej. No!
Cześć.
Nie!
<laughs> Nie! Nie, nie! O kurde, co żeś
Chciałem cię
Okej.
zrobił?
wyminąć i zabawa z tobą.
Dobra, jest szansa. No i Saymon, znowu wyrwałeś mi dupę!
Mam mocny zderzak.
Co ci zrobił?
Tam mocno.
Co ci wyrwał?
No zderzak, ty, znaczy całą klapę z tyłu. Dobra, czekaj.
Jaką nawrotę robi.
Tak, chodźcie, zaraz tu wezmę, tu, patrz. Pyk!
Nie!
O nie, najgorzej.
Czekaj, nie!
Nie!
Czekaj!
Nie w tą stronę! Kurde, no wstawaj!
Tak, tak, tak!
Nie!
Wypchaj się tam!
Nie!
Wypchaj się!
Nice!
Sam spadaj!
Och. Chciałeś się wypchnąć, to się wypchaj.
Sam się wypchaj.
Ja jestem lżejszy, to nie moje...
<laughs>
<laughs> Dobra, jestem mocniejszy. Jedziesz.
Dobra, zróbmy to tak. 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 Tutaj akcja, czekaj, pięknie, pięknie,
Tam Dobra, jadę dalej.
Akcja i reakcja.
pięknie, dawaj.
Słupki cię zgubię.
Tam jesteś, zaraz się zgubisz zaraz, w lesie.
<laughs>
Tak, chodź, no, przestań.
<laughs>
No co, no, zrób, ta, no.
No cześć. A co, boisz się bardziej do tyłu pojechać, co?
Ale się macacie tymi kołami.
No, czekaj.
<laughs>
No chodź, no chodź. No chodź. Jak mnie normalnie, chłopie! Czekaj.
No,
Tak, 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 tak.
Nie, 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 nie.
To nie, nie, nie.
Nie, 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 nie.
<laughs> Komu kibicujesz, ja się pytam.
<laughs> No, jest,
No jest.
Aj.
Okej,
Saymon!
Nice, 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 nice.
No to ten, szybki wyrwany krzyk.
Paweł już przegrał, jak zderzak mu wyleciał.
Dokładnie tak.
No właśnie, bo byłem lżejszy przez to.
<laughs>
To jest niesprawiedliwe, nieuczciwe.
Bardzo sprawiedliwe.
Powinien sobie wyrwać klapę z tyłu.
<laughs>
Kurde, ale były takie momenty, że już było ciemno.
Dobra, robimy to na szybko, słuchajcie, czyli wjeżdżacie od razu w przepaść.
Ok.
Dobra, to najpierw ty, my za tobą.
Zresztą, jako że to lubiłeś.
Dobra, zróbmy tak, wszyscy wjeżdżamy w przepaść. Od razu, wszyscy.
Okej.
Dobra, ale najpierw ty wylatujesz.
Wszyscy wjeżdżamy w przepaść i jedziemy, i jedziemy w przepaść. <laughs> Jest! Patrzcie, Saymon! Szybko dobij Simona!
Sam się dobi.
<laughs> No leżał na plecach, to co?
Sorry.
Halo?
To już się nie chce się mścić, to podziwiam, to zostawię też.
O, Yoshelka, co ci się dzieje?
Nic, co mogłoby cię interesować.
No, zostaw Yoshelkę, ja chcę z kimś innym w finale w końcu być.
No ale Yoshelka punktów nie ma.
No to właśnie, zostaw ją.
Oj, dupka!
Tym bardziej chciałabym być.
O, dobra. Ej, no bez jaj, wszyscy się fokusujecie na mnie serwinie?
Dawaj go!
Dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs> Kurde.
Serio, tak?
Masz najwięcej punktów, co ty chcesz?
No i co z tego? O, patrzcie, Saymon wypadł!
Paradoks Saymon. Trzymam się.
Ciśniemy go, ciśniemy go, ciśniemy go! Wow!
Poleciał, poleciał. Kurde, mam słupek z tyłu.
No bez jajów po prostu.
<laughs> Oj, sorki.
Oj, jedź, jedź, jedź. To czekaj, ja drugą stroną pojadę.
A, sama wyleciałam, nieważne.
Okej, Yoshelka wypadła sama. Nie wytrzymała presji.
<laughs> Dokładnie tak było.
Biorę cię na maskę.
Zostaw go!
Ja, słupek mnie pilnuje, co? Mogę się nie ruszyć.
Dobrze, ale patrz.
Patrz, patrz, patrz!
Co?
Dobrze, dobrze. Dobrze?
Dobra, nie ma szans.
Nie! Jedź po ścianie, kobieto!
Dobrze.
Masakra.
<laughs>
Drużynowa akcja. Teraz ty wyskocz dla mnie.
No dobra.
O nie, zrobił to!
Masakra. <laughs> Ej, nie wiem, co się stało, Ren, ale to było dobre, wiesz? Naprawdę świetne zagranie. Świetnie go wypchnąłeś, przekupiłeś go czymś chyba.
Wjechał mi na psychę.
<laughs>
Okej, jest 4, 4, 3, 3,
Ale jak ja chciałem, to on nie zjechał.
No dobra, teraz się zjadę.
0.
Zostaw to zero w
Ej, totalnie wszyscy...
Teraz.
spokoju.
Ej, ale totalnie łeb w łeb idziemy.
Wywalmy Pawła i zjedźmy dla Yoshi.
Totalnie łeb w łeb, wszyscy.
Zjedźmy dla Yoshi. Dobra, ej, dobra, bez kitu.
A Paweł tego nie zrobi. Paweł tego nie zrobi.
Ale musimy jego wypchać najpierw.
Wypchnijmy Pawła i dla Yoshi. Musimy go wypchać, Yoshi, jeszcze raz.
To...
<laughs>
Nie, dobra, okej, to ja wypycham Yoshi najpierw.
No paruwa.
Nie, nie, nie. Bronimy Yoshi.
No, runda 10. I myślę, że to będzie ostatnia runda dzisiaj.
Tak?
Tak, bo czas antenowy się kończy.
Ojejku.
Ej, nie, bo on powie, że wygra, bo ma najwięcej punktów.
<laughs>
To wy jeszcze ten, żeby był remis, to jeszcze wy wylecicie, a później dogrywka i Yoshi wygrywa.
Z tyłu.
O.
Nie ma, to jest ostatnia runda, moi drodzy. Taka prawda. No nie!
Tak?
Papa.
No nie, już mi padła. To sorry, niech zjedziesz?
<laughs>
<laughs>
Do basenu.
Okej.
Dobra, kto wygrał tą rundę?
To ja.
Okej.
Bo ja spadam razem z tobą. <laughs>
Czyli 4, 4, 3, 2, 0, tak?
Tak.
Tak.
Oczywiście ja wygrałam, bo 0 jest najbardziej okrągłe.
Było 3. Czemu Ren nie ma 3? Ma 2 teraz.
No bo zabrałeś mu, żeby wygrać.
Tak?
Tak. <laughs>
Okej, dobra. Także wygrywa, moi drodzy, <laughs> tym symbolicznym akcentem. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hej.
Ja wygrałem.
Pa, pa!
<laughs> Heja.